Ta komunikacja pomiędzy lekarzem diabetologiem a lekarzem stomatologiem jest niezbędna i myślę, że ona się układa w sposób należyty. Sam lekarz diabetolog podczas wizyty chorego w gabinecie diabetologicznym może tego chorego poddać klinicznej ocenie, która jest stosunkowo prosta, bowiem ocena stanu uzębienia, taka wstępna, czy chorób przyzębia, czy stopnia suchości jamy ustnej może być przeprowadzona w każdych warunkach. Oczywiście wymagane jest odpowiednie oświetlenie miejsca, w którym badamy chorego. Swoje spostrzeżenia możemy, jeżeli chcemy, żeby ta komunikacja była jeszcze lepsza między lekarzem diabetologiem a stomatologiem, przenieść na kartę konsultacyjną czy na skierowanie do poradni stomatologicznej i w ten sposób tą komunikację poprawić. No i pamiętajmy o tym, że to, co dzieje się z pacjentem diabetologicznym w kontekście zmian w jamie ustnej, jest bardzo istotne, bowiem przewlekły stan zapalny, czy to zębów, czy przyzębia, pogarsza stopień wyrównania cukrzycy bardzo często i tym samym wpływa na występowanie powikłań ze strony innych narządów, które w konsekwencji prowadzą do skrócenia życia chorym z cukrzycą. Bowiem im gorsze wyrównanie cukrzycy, tym większe uszkodzenie serca, naczyń krwionośnych, nerek, co w konsekwencji skraca życie chorym. Także ta współpraca na linii diabetolog-stomatolog jest jak najbardziej pożądana i ja uważam, że przy dobrej komunikacji można osiągnąć należyty cel, czyli poprawić i komfort, i wydłużyć długość życia chorym z cukrzycą. Dziękuję bardzo.